Uśmiechnij się. Powiedz, kogo trzymasz. Kogo trzymasz?
Błażeja trzymam.
Grzeczny jest Błażejek?
Tak.
Grzeczny. A kochasz go?
A dałaś mu tego buziaka od dziadka?
Daj mu w czułko, w czułko mu daj.
Super.
Ty uśmiech. Ale on też jak zaczarowany siedzi, nie? Gdzie ty siedzisz?
Trafił swój na swego.
Gdzie ty siedzisz, Błażej? Gdzie siedzisz? Karolinka, gdzie Błażej siedzi?
Na kolankach moich.
Na twoich kolankach? I patrzy teraz na kogo?
Na wujka.
A wujek to jest dla Błażejka kto?
Tata.
Tata. A jak wujek ma na imię?
Wujek. Piotrek.
Wujek Piotrek.
Masz jeszcze jakiegoś wujka?
Wujka.
Dobrze mówisz.
Tatusia.
Nie.
A o, jeszcze?
Wujka ma?
A tata ma brata?
Mama ma brata. Brata.
A tata nie ma? A tatuś też ma brata. A wujek Maciek?
Nie mam brata, wujek Maciek.
No dobrze. I tak będzie.
A dziadkowie twoi to jak się nazywają?
Jak ten twój dziadek, co kazał Błażejkowi buzi dać, się nazywa?
Kazik.
A babcia?
Walenka.
A drugi dziadek?
Andrzej.
A babcia?
Babcia Lola.
No pięknie. Wszystko wiesz.
A byłaś ostatnio u kogoś na imieninach, prawda? Czy urodzinach?
Rodzina.
A kto to miał te urodziny?
Babcia. Ludzia.
I fajnie było?
Nie jest ci ciężko trzymać Błażejka? Bo on chyba się troszeczkę zmęczył już, wiesz?
Trzeba go oddać.
No.
Wezmę go, co?
Pójdzie do mamy teraz, wiesz?
Jak następnym razem przyjedziemy, to znowuż go potrzymasz, dobrze?
No to puść tą rękę. Ciocia weźmie teraz.
Chodź na chwilkę. Chodź, Błażejo. Uff.
Fajnie było.
Ale się jednak troszkę zmęczyłaś chyba, co? I ale fajnie było, co, Błażejku? Fajnie było.
117.